Byłem ostatnio w Żabce i nie ma w tym nic nadzwyczajnego, ale zauważyłem takie oto klocki razem z żelkami. 5 zł za opakowanie. No to co, lećmy do pracowni i sprawdźmy, co tam w środku znajdziemy. Wydaje mi się, że po prostu w środku będzie jeden z kilku wybranych modeli, no ale skład tych żelek jakoś tak szczególnie nie zachęca. Są barwniki, jest skrobia kukurydziana modyfikowana. Lepiej przyjrzyjmy się zabawkom. Zacznijmy od Firefightersów. Jak to w ogóle wygląda? Czy to są te maluteńkie modele? Okej, wielkościowo, tak jak duński producent, ale liczba tych żelek <laughs> nie oszałamia. Budujemy! Albo może jeszcze zobaczmy, co tam znajduje się w tej paczce policyjnej. Uuu, tutaj żelki mają różne kolory. Kształtem przypomina to trochę, wiecie co? Te żelki z Harry'ego Pottera o różnych paskudnych smakach. Ajajaj, widzicie, instrukcja taka mała, że się pomyliłem, ale lecimy dalej. Jakość tych klocków wcale nie taka paskudna, chociaż tutaj no mam jakiś problem, żeby to odpowiednio wcisnąć. Ej, szczerze to spodziewałem się czegoś gorszego. Można sobie złożyć. No, modele są proste, ale też liczba elementów nie jest zbyt duża. Dziwnie głośno to wszystko jeździ, no ale nie ma tutaj zamontowanych opon. Z tego co widzę, do zebrania jest 10 modeli. O, taki motor niebieski byłby fajny. Jest również helikopter i tak dalej, i tak dalej. W kolekcji strażackiej pewnie przeróżne pojazdy oraz... no nie, nic więcej. A to wiecie co, zróbmy sobie taki szybki test smaku, ale już bez pokazywania twarzy. Słodki owocowy ulep, ale nie jest źle. A zupełnie na marginesie pamiętajcie, koniec czerwca to wystawa w Koniakowie. Będę tam 28 i 29. Hej!